Dzień dobry kochani, bonjour! Krzysiek z tej strony, Krzysztof Jędrzejczyk na kanale Lazurower. Nieco zaspany, ale bardzo szczęśliwy, ponieważ dzisiaj pokażę Wam, dlaczego warto oddalać się nieco od morza i dlaczego warto śledzić kalendarz różnych wydarzeń kulturalnych tutaj na Lazurowym Wybrzeżu. Muszę sobie rozgrzać aparat mowy. Jest wczesna godzina. Postanowiłem zabrać Was dzisiaj do miejscowości Falicon, która urządza dzisiaj, poczekamy sobie, bo zależało mi na czystym tle, naturalnym podkładzie. Jedziemy do miejscowości Falicon ponad Niceą, jest jakieś 7-8 km ponad Niceą. No będą mi jeździć, no. Gdzie dzisiaj, wczoraj, dzisiaj i jutro, czyli piątek, sobota, niedziela, odbywa się Fête de l'Oeillet. Mam nadzieję, że dobrze czytam. Niestety nie ma z nami naszej Aleksandry. Jest to doroczny festiwal taki kwiatowo-kulturalno-rozrywkowy. W tym roku motywem przewodnim jest twórczość Fridy Kahlo. Dlatego też nie zawahałem się użyć swojej jednej z najpiękniejszych i dalej moich ulubionych koszulek Cycology Riviera. Riviera nazwana na cześć męża Fridy Kahlo, ale o tym już zapewne wiecie, a jak nie wiecie, to się dowiecie z internetu. Natomiast chciałem wam jeszcze pokazać tylko drogę dojazdową do Faliconu, bo mi się tutaj rozjeżdżają samochody. Ach! No nic. Droga dojazdowa do Faliconu. Zobaczcie, jaka jest wspaniała, tajemnicza. Wygląda zupełnie nie jak jakieś lazurowe wybrzeże, tylko nie wiem, nigdy nie byłem w Irlandii, Szkocji, czy w Anglii byłem, ale nie na rowerze, to jeszcze z czasów przedrowerowych. Natomiast dzikie zarośla, nie tropikalne, a raczej kontynentalne i między innymi takie pozostałości zabudowań, no z czasów zapewne zamierzchłych. Dobrze. Słyszycie, mam nadzieję, to co ja. Lazurower jest gotowy na kolejny fajny dzień. Przypomnę jeszcze raz, jedziemy do Faliconu na Fête de l'Oeillet. Tym razem jesteście tylko ze mną, ale mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Czego się spodziewać, nie wiem. Widziałem zdjęcia z poprzednich edycji. Mam nadzieję, że w tym roku będzie równie przepięknie i kolorowo. Także jedźmy jeszcze kawałeczek w górę i widzimy się w Faliconie.
O proszę, to jest dokładnie baner, znaczy nie ta sztuka, ale ten wzór baneru ja widziałem ponad miesiąc temu już właściwie przy okazji tutaj kręcenia się w okolicy Aspremont i zapisałem sobie tą datę w kalendarzu i kalendarz mi przypomniał, choć na szczęście nie musiałem się nim posiłkować, bo mam jeszcze całkiem niezłą pamięć. Wjeżdżamy sobie do Falicon. Miejscowość nie ma jakiejś wspaniałej historii, właściwie tam jakoś na Wikipedii się nie da za wiele wyczytać, jest to mikroskopijnej wielkości wioska. Myślę, że ma po prostu bardzo ładną staróweczkę i stanowiła po prostu osadę dla wszystkich rodzin rybaków nicejskich, ponieważ przypomnę, że Nicea przed czasami swojej świetności za sprawą Brytyjczyków, która się zaczęła pod koniec XIX wieku, była po prostu rybackim portem, i tam tylko mieszkali rybacy na dole przy morzu, a wszyscy ludzie mieszkali raczej trochę z dala od lądu. To jest temat na inny odcinek. Ja dzisiaj się z wami tutaj przejdę po miasteczku, wykorzystujemy okienko pogodowe. Miałem to nagrywać jutro po drodze na Turini, ale stwierdziłem, że przyjadę dzisiaj. Do 12 mamy czas na nakręcenie tego w niezachmurzonym niebie. Natomiast, a zresztą znowu za dużo gadam. Idziemy zobaczyć, jak wygląda Falicon i Fête de l'Œillet. Już na wejściu widzę nas motyw przewodni, czyli właśnie Frida i kwiaty, które będą towarzyszyły nam chyba podczas całej tej wycieczki. Ja się <laughs> oczywiście stosownie ubrałem. Mam nadzieję, że ktoś tutaj doceni kunszt mojego stroju kolarskiego. Widzę, że czeka mnie sporo chyba noszenia roweru. Na szczęście, jak wspomniałem, wioska jest dosyć mała. No, przyjechanie tutaj na rowerze niestety pozbawia mnie udziału w pewnych atrakcjach, jak na przykład zajrzenie na konkurs florystyczny, ale nie na tym się będziemy skupiać, tylko będziemy się skupiać na atrakcjach zewnętrznych, a tu jest jeszcze wspomnienie kombatantów. Kombatantów na cześć kombatantów i ofiar masakry z 1962 roku. O, ciekawe, trzeba będzie doczytać. Idźmy dalej. I to jest kolejna chwila, kiedy właściwie pierwsza chyba główny pierwszy test mojego rozwiązania stosowanego od jakiegoś czasu, czyli butów MTB na szosie. Nie wyobrażam sobie, powiem szczerze, obecnie powrotu do szosóweczek, tym bardziej, że spacerów tego typu będzie w tym sezonie zapewne całkiem sporo. Ostatnio był na Bike Show na grupie facebookowej temat tego rozwiązania i utwierdziłem się w przekonaniu, że coraz więcej ludzi się na nie decyduje. Jest i nasza Frida, która nam tutaj będzie towarzyszyła chyba na każdym zakręcie.
Expo Photo, Atelier, Atelier Enfants Jeux pour tout. Expo Artistique de l'école. No, dzieje się. Uuu. Tu się właśnie dzieje. Ten akompaniament samochodów to mi nigdy nie przestanie towarzyszyć. Ja jestem oczywiście bez śniadanka na szczęście. Zobaczymy, jak się tutaj... Tu będzie scena, tu będą się pewnie działy koncerty, bo częścią tego wydarzenia są również liczne koncerty. Jest i <laughs> patronka całego wydarzenia Frida. Ślicznie wszystko udekorowane. Ja jestem odpowiednio wcześnie, żeby jeszcze zobaczyć proces cały przygotowań. Falicon warto odwiedzić też bez tego święta oczywiście, bez Fête de l'Oillet, bo jest to po prostu bardzo, bardzo urodziwa wioska. Bijou, bijou, kosmetyki, bonjour. To są jakieś te smakołyki. Bonjour, bonjour. A, to jest pani, którą wczoraj widziałem w tym, w Saint-Paul-de-Vence. Co tu mamy? Jakieś te miel. Tu mamy miel, kaktusy. Dobra, chyba wiecie, co tu się chyba będzie działo najwięcej tam na dole. Także idźmy sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. A tu jest jeszcze ekspozycja Fridy. A może się wbije na nią? Oho. Mam nadzieję, że się... Bonjour. Mam nadzieję, że się nikt tutaj nie obrazi, że sobie w kolarskim stroju wchodzę, ale mam, jak wspomniałem, odpowiednie ciuchy. Jest Frida Kahlo. Wygląda na to, że wyprzedziłem trochę bieg wydarzeń, ale to dobrze. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam się dzieje na początku miasteczka, bo tam dobiegała muzyka i zobaczymy sobie, jak to jest wszystko udekorowane.
Zanim sobie zrobimy jeszcze takie tour de Falicon od początku, to pokażę wam, już nie nakręcałem tego na początku jazdy, bo się trochę śpieszyłem, żeby tutaj dotrzeć odpowiednio wcześnie, ale tu przejeżdża się w ogóle przez taki wielki kamieniołom ponad Niceą. Później jest taka fajna serpentynowa wspinaczka, ale to jest znowu materiał na inny odcinek. Idźmy teraz sobie, przejdziemy jeszcze raz przez całą ekspozycję i ja wam tylko opowiem mniej więcej, co tu się dzieje. Ja już widziałem, że tam jest pewien zwierzęcy fajny obiekt, który zaraz wam pokażę. Oczywiście praliny, nugaty. Oczywiście jest dużo jedzenia. Widzę, że to jest też coś na ciepło. Bonjour. Jest dużo dekoracji, rękodzieła różnego rodzaju. No, trochę to przypomina ekspozycję w Saint-Paul-de-Vence, ale tu wiadomo się niektórzy artyści przygotowali specjalnie na tę okoliczność. Biscuiterie Niçoise. To jest jakaś ciastkarnia nicejska. To jest główny plac w Faliconie, gdzie można sobie spróbować przysmaków podgrzewanych. Jest dużo zwierzątek, jak mówiłem. Pierwsze zwierzątko już tu jest trochę umęczone, może po wczorajszym dniu. Zajrzymy sobie jeszcze później na punkt widokowy, który też kiedyś pokazywałem na jednym z reelsów. Piesku, co taki jesteś umęczony? Piękny jest, trochę chyba stary już, bo posiwiał. <laughs> Oj, soka. Sokę można spróbować. Soka to jest taki placek z ciecierzycy, bardzo proste danie. Jest pissaladière, czyli taki ichniejszy cebularz. Jest soka przyrządzana na ciepło. To jest taka prosta specjalność nicejska. Danie rybaków, wędkarzy, bardzo proste. Z czasów, kiedy było raczej mało zasobów do wszystkiego i kombinowano z mąki. Przepraszam, zabrakło mi teraz słowa. Z ciecierzycy to jest ciasto. O. Tutaj pani się szykuje ze słodkościami z kolei. I znowu mamy jakieś słodkości. Tu jeszcze wam pokażę bohaterkę tego dnia dla mnie. To jest ce petit cochon s'appelle Macron. Nazywa się Macron. Macron, comment tu vas? Widzicie, ono tutaj siedzi, nie wiem do końca, jaka jest funkcja tej świnki tutaj, ale jest przeszczęśliwa chyba. I bardzo, oj, ugryzła mnie. I bardzo sympatyczna. Świniak. Macron. Macron. Piękna. Mam nadzieję, że na koniec Fête de l'œillet nie zostanie pożarta. Przedstaw się tutaj naszym widzom. Macron.
Macron jest jakiś dzisiaj mocno pobudzony. <laughs> Wspaniała. Dobrze, zostawiamy Macrona <laughs> w spokoju. On ma i tak teraz do roboty zupełnie inne rzeczy, bo Francja strajkuje cały czas przeciw podniesieniu wieku emerytalnego. Jest często sparaliżowana komunikacja i różne inne części gospodarczego i nie tylko gospodarczego życia. Dobrze. Baw się dobrze, Macron. No, fajna okazja, żeby zobaczyć właśnie, jak tutaj się kulturalnie po prostu spędza czas. Jak żyją te malutkie wioski, co tutaj można z rękodzieła sobie kupić, jak spędzają ludzie wolny czas. Nadchodzi ten czas raczej taki wiosenno-letni, kiedy się mniej pracuje, jeszcze mniej niż na co dzień, bo Francuzi raczej do pracy się jakoś tam wyjątkowo nie garną. Między innymi dlatego teraz strajkują bardzo ochoczo przeciwko podniesieniu tego wieku emerytalnego. No tutaj w tej południowych kulturach, klimatach to raczej tak praca jest na dalszym miejscu. Ja tutaj znowu testuję przyjazność francuskiego otoczenia i sobie po prostu oparłem rower. Na pewno nic mi się nie stanie. Także fajnie to wszystko wygląda. No. Myślę, że poczekam jeszcze chwilę, zobaczymy, może będzie jakieś otwarcie o 10 jakimś głównym koncertem. I wybierzemy się jeszcze na punkt widokowy, zobaczyć po prostu, jak wygląda bardzo ładnie perspektywa nicejska z miejscowości Falicon, która, przypomnę, dzisiaj jest ukwiecona, ustrojona z okazji Fête de l'Œillet. Jeszcze obiecana wizyta na punkcie widokowym w Faliconie. Jest to bardzo dobra okazja, żeby spojrzeć na praktycznie, no może nie całą, ale na większość Nicei z nieco innej perspektywy, innej niż na Mont Boron, innej niż na Wzgórzu Zamkowym. Zobaczcie, jesteśmy tak na północnym wschodzie. Podwiewa troszkę, mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzało w nagraniu, ale na pewno nie w oglądaniu. Tam jest Nicea, nie widzimy z tego miejsca lotniska, ale widzimy na przykład wzgórze zamkowe, no i większość tych zabudowań z czerwonymi dachami, no to już jest tam właśnie w dole. Jest to Nicea, natomiast tutaj warto się jeszcze pochylić nad pięknym dziełem ułożonym z takim odwzorowaniem tak jakby tego widoku, który mamy przed oczami, z takich malutkich kawałeczków ceramicznych. To jest wszystko, zobaczcie, jaka to jest mozolna robota, troszkę nam tutaj cień <laughs> barierki przeszkadza, ale wszystko to, widzicie, co jest tam na horyzoncie zawarte, między innymi chmury, przed którymi zaraz będę zwiewał, jest odwzorowane tak tutaj mozolnie i dokładnie tą całą mozaiką. O, to jest słowo chyba, którego mi brakowało. Col d'Èze widać, Fort La Turbie. To już znamy z naszych tutaj podbojów kolarskich. Mont Boron to już wam pokazywałem. Port de Nice tak Nice to jest Stara Nicea, Promenade des Anglais oraz, o, proszę bardzo, i mój Cap d'Antibes też jest faktycznie widoczny tam w oddali. Także miejsce tutaj, widokowy punkt Faliconu serdecznie polecam, jak będziecie w tej wiosce, a idziemy jeszcze sobie spojrzeć i rzucić okiem ostatni raz na wioskę i będziemy uciekać, ponieważ dzisiaj nie mam jakoś super dużo czasu, a prognoza pogody zaczyna się sprawdzać i nachodzą chmury, które zapewne ochłodzą nieco powietrze, a ja dzisiaj wystartowałem w stroju bardzo letnim. La Château et la Porte Saint-François. Biblioteka. No warto odwiedzać te miasteczka, jest ich tutaj bez liku. Ja ostatnio byłem po raz pierwszy w Gorbio. Jest jeszcze mnóstwo tych miasteczek, których nie widziałem. Zamierzam je wam pokazywać i zamierzam je też pokazywać wam nie tylko w wydaniu turystycznym, przepraszam, kolarskim, bo jak już może wspominałem, ostatnio miałem okazję zorganizować parę wycieczek samochodowych dla turystów z Polski. I tutaj może taka mała autoreklama, jeżeli chcielibyście pozwiedzać Lazurowe Wybrzeże, to takie w wymiarze takim właśnie, które ja pokazuję, troszkę nie tym takim głównym nadmorskim, Cannes, Promenada, Nicea i tak dalej, i tak dalej, tylko zajechać trochę właśnie wyżej, gdzie wiadomo trudno się dostać na przykład autobusami. Zapraszam do siebie, zapraszam do kontaktu. Ja was tam chętnie zabiorę wraz z moim Espacem i dzięki temu będziecie mogli podziwiać tak piękne miejsca, w których jak widać bardzo jest mało ludzi i bardzo można poczuć klimat po prostu południowej Europy, tych wszystkich średniowiecznych miasteczek, które urzekają nie tylko w takie dni jak teraz, nie tylko w te dni festiwalowe i w te dni festynowe, ale po prostu cały czas. One praktycznie cały czas tak wyglądają. Teraz jest po prostu dołożone troszkę tej dekoracji, natomiast w każdym praktycznie momencie roku, w którym tutaj przyjedziecie, natkniecie się na tak wspaniałe krajobrazy i tak leczące duszę widoki, bo ja tutaj już nieraz wspominałem, że patrzcie na to, że oglądanie takich pięknych perspektyw i takich pięknych widoków w połączeniu z niemal praktycznie codziennie błękitnym niebem naprawdę dobrze robi na głowę i człowiek staje się po prostu od tego dużo, dużo lżejszy o te swoje różne dziwne problemy i przemyślenia. Odpłynąłem. Słuchajcie, idziemy jeszcze zobaczyć, co tam się zmieniło w tym czasie naszej wizyty na punkcie widokowym w Faliconie i będziemy powoli kończyć to kolorowe nagranie. No, ja słyszę, że tam coś się zaczyna dziać na scenie. Teraz powiem wam, że podejmę się karkołomnego zadania i <laughs> nigdy tędy nie szedłem, bardziej z rowerem, ale czego się nie robi, żeby zobaczyć fajne rzeczy. Patrzcie, jakie fajne przejście. O kurde.
No wspaniałe są te miasteczka. Kurczę, jestem za każdym razem coraz bardziej zachwycony. I jak mówię, chętnie wam to wszystko pokażę. Waszym rodzinom niezrowerowanym. O kurde, ale tu jest super taras. Patrzcie, jak można spojrzeć na to wszystko z perspektywy
Donc n'hésitez pas, si vous avez
górnej.
même une grosse, hein, il y a tout ce qu'il faut. Il y a beaucoup de... Il y a du rosé, il y a du blanc. <laughs> Il y a du rouge quand même ou pas? Il y a du rouge, ok. Donc il y a tout ce qu'il faut pour être bien.
Jest i Macron, który właśnie wcina jakąś bułę.
En plus, le soleil fait partie,
Widziałem przed chwilą, był karmiony.
nous accompagne toute la journée.
Piękna perspektywa.
Après, on va faire un petit tour avec les exposants qui se sont installés dans la ville déjà.
Dzieciaki, ludzie w każdym wieku, starsi, młodsi, wysocy, niscy, grubsi, chudsi.
Vous expliquer ce que nos exposants peuvent vous proposer.
Chociaż Francuzi to akurat są, powiem wam, szczupli. Ja już to parę razy powtarzałem, ale mimo że
Le fait main, fait maison.
ich podstawowym pożywieniem jest bułka, bagietka, to jakoś im się udaje trzymać linię. Trzeba im tutaj przyznać. Ja mam pewne teorie na ten temat, ale zrobię pewnie odcinek też o tym, jak się tutaj kulturalnie, kulinarnie postępuje na tym Lazurowym. Ostatnią jeszcze atrakcję wyczaiłem, a właściwie dwie atrakcje. Na koncerty już nie będziemy czekać, bo tutaj byśmy musieli spędzić razem cały dzień. Natomiast można się poczęstować kwiatem. Idziemy jeszcze do głównej kaplicy, bo w tej mniejszej kaplicy to była wystawka twórczości Fridy, a teraz jeszcze pokażę wam L'église Paroissiale. 1624 rok jest datowana ta kaplica, czyli to jest właśnie XV, XVI, XVII wiek, wszystko. Oj, <laughs> bym się zabił. Tu też jestem pierwszy raz. Przegapiłem wcześniej tę kaplicę. No, wiadomo, że tutaj Francuzi mają już stosunek do wiary chrześcijańskiej dosyć luźny. Natomiast na szczęście się, że tak powiem, nie postanowili zakończyć i pozbyć się tych wszystkich symboli chrześcijaństwa. One dalej istnieją i dalej są używane i odwiedzane przy takich właśnie specjalnych okazjach.
Dobrze, moi drodzy, tak oto ja się prezentowałem dzisiaj na Fête de l'Œillet 2023. Ubolewam, podobnie jak wy zapewne, że nie było z nami dzisiaj Aleksandry, ale miała troszkę inne obowiązki i inne zadania dzisiaj do wykonania. Nie ma jej w ogóle na Lazurowym dzisiaj, także niestety przegapiła to. Przegapiliśmy też trochę jej tutaj narrację, ale mam nadzieję, że wam się podobało i że zobaczyliście, jak może wyglądać tutaj weekend taki mniej rowerowy, mniej cyferkowy. Ja teraz zjeżdżam praktycznie już do siebie, do Antibes. Będę miał w tym dniu jakieś 60 km zrobione, ale to na bardzo dużym luzie, ponieważ planuję jutro porządną 3000 wyrypę. Słuchajcie, żegnam Was z Fête de l'Œillet. Tutaj odbędą się zapewne za chwilę jakieś koncerty, popisy, występy, smakowanie, testowanie, popijanie, podjadanie. No, Fête de l'Œillet. Jedna z piękniejszych okazji i uroczystości, które widziałem. Porywam swój lazurower, porywam też was razem ze sobą. <laughs> Dobra, bo już cały czas gadam w kółko to samo. Zobaczcie, tutaj pani się też ładnie przystroiła we Fridę. Kurczę, fajnie to wygląda wszystko. Pięknie, dobra. Słuchajcie. Najczęściej powtarzane słowo na moim kanale, ale nie tylko na moim, bo na większości kanałów YouTube'owych. To byłem ja, Krzysiek, Krzysztof Jędrzejczyk. Żegnam Was z miejscowości Falicon ponad Niceą i z tego miejsca oczywiście zapraszam do śledzenia kolejnych fascynujących przygód, do odwiedzania Lazurowego i do korzystania z naszego tutaj wspólnego, mojego i Aleksandry przewodnictwa i towarzystwa, jak wspomniałem, nie tylko w okazjach rowerowych, ale także w cywilnych. Zapraszam, wycieczki samochodowe jak najbardziej polecam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A bientôt, bisous, bisous. Ciao, ciao, moi drodzy.